Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, wypożyczam, publikuję i kupuję. A propos rzeczy przeczytanych i wypożyczonych, powiem kilka słów na temat komiksu Sandman, a dokładnie pierwszych dwóch tomów, Preludia i nokturny oraz Dom lalki. Oba te komiksy wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w filii na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja w Bielsku-Białej. Są to komiksy, które służyły podstawą do adaptacji pierwszego serialu Sandman, który jest dostępny na Netflixie, i po obejrzeniu serialu miałem ochotę zobaczyć, jak wyglądał pierwowzór. Jakiś czas temu czytałem te komiksy już wcześniej, i niewiele z nich pamiętałem. Byłem ciekawy, jak po obejrzeniu serialu będzie na mnie oddziaływał. Jeżeli chodzi o fabułę, no to mamy tutaj dwa tomy. Pierwszy ma taką, bym powiedział, bardziej zwartą fabułę, czy taką bardziej połączoną ze sobą, ponieważ mamy sytuację taką, że zostaje jeden z nieskończonych. Nie wiem, czy wiecie, kim są nieskończeni. W jednym zdaniu, jakbym to określił, to są byty odpowiadające za pewne aspekty rzeczywistości i nierzeczywistości, które są wieczne od początku istnienia wszechświata. I generalnie tak, Sen jest jednym z nich. I na początku tego komiksu Sen, czyli Morfeusz, Sandman, zostaje uwięziony. Jak jest już uwięziony przez pewnego maga, to mamy problemy, gdyż sen ludzie normalnie nie są w stanie spać. I to jest problem. I pierwszy tom najpierw koncentruje się na tym uwięzieniu. Później jest tak, że w momencie, gdy został uwięziony, jego trzy przedmioty, artefakty, symbole jego władzy zostały skradzione. Maska, piasek, sakwa z piaskiem oraz rubin. I można powiedzieć, że pierwszy tom koncentruje się na odzyskiwaniu tych elementów i różnych tego typu zdarzeń. Jeżeli chodzi o to, czy ten tom mi się podoba, czy nie, jest, powiedziałbym, bardzo, bardzo specyficzny. I stoi momentami. Czy na przykład mamy ten kapitalny to odcinek, kapitalny zeszyt Odgłos jej skrzydeł, czyli rozmowa snu ze śmiercią. Kapitalny. To jest bardzo, bardzo mocna, bardzo fantastyczna opowieść. Drugi tom jest jeszcze bardziej momentami, że tak określę sobie. Tu już prawie nie ma takiej zwartej, pełnej fabuły, czyli raczej są opowiadania o świecie, w którym Morfeusz istnieje, gdzie on jest, nawet nie jest do końca bohaterem własnej opowieści, co jest jakimś takim tłem, istotą sprawczą, kimś z zewnątrz, kimś, kogo dotyczy legenda i tak dalej. Poznajemy troszeczkę więcej postaci, poznajemy na przykład pragnienie, Czy tam żądze, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, jak było to tłumaczone. I poznajemy też przede wszystkim Rose Walker. I tu się zaczynają tworzenie kolejnych aspektów Królestwa Snu, śnienia. Że są pewne problemy i tak dalej. I tak jak w poprzednim tomie mamy tutaj momenty. Mamy na przykład moment taki, gdy pewien człowiek stwierdził, że śmierć to bzdura i postanowił nie umierać. Tak dosłownie. Morfeusz przystał na to i spotykali się co 100 lat w jednej knajpie. Jest to bardzo, bardzo ciekawie zrobiona rzecz. Później mamy na przykład pewnego rodzaju zjazd miłośników płatków. Ci, co czytali komiks lub oglądali serial, wiedzą, o co chodzi. Jest po prostu rewelacyjnie przemyślany. Bardzo ciekawy jest też ten koncept odnośnie tego, że Rose Walker jest wirem, czyli czymś, co może zniszczyć śnienie. Ogólnie rzecz biorąc, jest to dobra historia, ale mam dziwne wrażenie, że serial jest lepszy. Tak jakby Gaiman tutaj miał pewne pomysły fantastyczne, ale nie do końca sensownie je umiał ubrać, że tak określę. I przykładowo obecność świata DC jest tutaj balastem, a nie wzmocnieniem. Czyli to, że na przykład pojawia się demon Etrigan, to, że momentami pojawia się Liga Sprawiedliwości, na przykład Marsjański Łowca, to bardziej ciąży tej historii niż jej pomaga. Kolejna rzecz, rysunki są, bym powiedział, nierówne. I no, okej, są okej, to nie jest zła kreska, ale też mam wrażenie, że w serialu ta narracja wypada dużo, dużo lepiej. Wiele tych sekwencji jest bardziej spójnych. Bardziej takich, jakby to określić, ma więcej jest zależności przyczynowo-skutkowych. Chociażby kwestia, jest, mam wrażenie, że zwiększona rola dla Unity Kincaid. Unity, tak, Unity miała na imię. I jest to też bardziej takie fajnie przedstawione, bym powiedział. Tak samo jak poszukiwania brata Rose Walker też jest to więcej tak jakby dokładniej, sensowniej zrobione. Takie jest moje zdanie, że serial robi to lepiej. Z wypożyczeniem kolejnych tomów w zasadzie chyba poczekam, aż będzie drugi sezon serialu, żeby znowu sobie zrobić jakieś takie porównanie, odniesienia. Komiksy są oczywiście bardzo dobre, to nie jest zła historia. Po prostu po obejrzeniu serialu mam wrażenie, że serial pokazał, ile rzeczy można było poprawić, uzupełnić, ulepszyć, tak żeby te emocje i te historie wybrzmiały lepiej. Jeżeli chcecie się przekonać na własnej skórze, wrócić do tego, jeżeli tego już nie czytaliście, albo po prostu Wrócić do tego, jeżeli już to czytaliście, albo przeczytać po raz pierwszy, mieć porównanie z serialem, zachęcam do odwiedzania biblioteki. Te dwa tomy są akurat w filii na Osiedlu Słonecznym. Natomiast cała seria Sandman, ta główna, z tego co wiem, jest dostępna w bibliotece głównej przy ulicy Słowackiego. Zachęcam do udania się do biblioteki. Przeczytajcie się, przekonajcie się sami, jak wyglądał pierwowzór. Czym był Sandman, zanim był serialem. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!